Elo, ziemki i poziemki, to jest pierwszy odcinek z... Cięcie teraz jeszcze będzie na chwilę. Już jestem. Tak jak mówiłem, to jest pierwszy odcinek na moim kanale MrFips22. Bardzo lubię ten kanał. Nic na nim jeszcze nie nagrywałem i mam teraz czkawkę. Odbijam się co chwilę, więc wybaczcie. Weźmiemy sobie klasika. Jak ktoś się będzie odzywał, to przepraszam. Weźmiemy sobie Dusta weźmiemy, The Dusta. No. Już. O. Weźmiemy do terrorystów, dołączymy. Kupimy sobie jumpa i granady. Chodzimy na razie z tym. O. Najlepiej. Ja już strzelam, patrzcie. Widzicie? Kurde. Dobrze. Dobrze. Jeszcze mam granat. Jeden. Całą drużynę zabiję. Tutaj szłem z pistoletem, szedłem, szłem. Mniejsza. Widzicie? Jaki ja koks. Nie no, bym sobie wziął tego M4. No i nie mam na AK, nie ma, bo bym musiał skrzynki. Bym musiał obejrzeć jakieś filmiki. O, o, AK, AK. Jest, udało się. Jakie AK? Jezu, już ja już nie myślę. Czekajcie. O. Nie AK, tylko M4.
Dobrze. To jest praktycznie same boty. O, bombę dostałem. No proszę. <clears throat> Dun, dun, dun. Czekajcie, ja się tu skampię. Nie to, że jestem jakiś kamperem, tylko chcę zobaczyć. O. O kurde. O, i wszystkich zabiję. Pokażę wam jeszcze jedną fajną kampę. Tu trzeba ją szybko zająć, żeby terroryści. I linka do CS-a Portable, bo to jest CS Portable, w opisie macie. <clears throat> Jeszcze ktoś będzie? Chyba jeszcze jeden. Zobaczę. Tu jest jeden. Metal. O. Tam jest gościu. Nawet mnie nie trafił, ja mam 100 HP. Miałem. Teraz już. O kurczę. O kurczę. Tu, tu, tu. Patrzcie. Widzicie? Wow. Ja chodzę z nożem i ich zabijam. Dobrze. Ja idę na noża. Patrzcie. Może nie wszystkich, ale połowę z nich zabiję. Patrzcie. Wszystkich? Ja wszystkich z noża wziąłem. O Jezu, jaki ja hardcore jestem. Będziemy grać nie tylko na telefonie. Będziemy grać w CS-a 1.6 na tym albo CSGO. Bardziej teraz jest modny CSGO. A ja ich muszę, o, wszystkich. Ja bardziej jest, dokończmy. Bardziej jest modny CSGO teraz. CS Counter Strike Global Offensive. Ja mam go. Mam też CS-a 1.6 i mam też coś tam i tego Portable. Ja tak mówię.
Mam wszystko na kompie, ale będziemy chyba grać tylko 1.6 albo tego. Albo go. Ale bardziej go. Oj, jestem tu pod ładowarką. Ała. O lol. No i co? Aha, to jest ten. O lol. Cięcie. Jestem. I o co chodzi? No, nacisnąłem. Aha. <gasps> O lol. Aha, będziemy strzelać. Sobie tam strzelam. No. No i co? Aha. Aha, to takie coś jest. No dobra, no ja na razie nie chcę. Właśnie. Tutaj wchodzicie i na przykład sobie bierzecie AUG i Uzi albo Ulti Limited Ammo, nie wiem. Naciskacie i wam się coś wyświetla. O, login. Logging. Logging failed. Nie mogę się zalogować na multiplayer. <clears throat> Będziemy grać pewnie. Na razie będą odcinki na telefonach. Na telefonie. Jezu, CS kto? Okej. Dobra, jeszcze jeden możemy zagrać na Harbor. Mapce. Fajna, fajna. Auto. Kontrterroryzm, o kurde. Patrzcie, najlepiej to zrobić tak. O kurde, nie w tą stronę jeszcze. Poszłem, poszedłem. Patrzcie. I debet. No ty.
Nie mogę go zabić, serio. Jakie to trudne. Gdzie on jest? Jest chyba u góry. Nie zawsze na górze się kryje. Się boję dzidziusie. O kurde! Skoczymy! Nie zabiłem się, serio. W sumie nie wiem. W sumie, że ja się nie znam na Counter Strike'u. Bo ja się nie znam tak naprawdę. Udaję takiego hardcora, nie? Że umiem grać, że taki najlepszy jestem, kurde. To tak naprawdę nic nie umiem w nim. Chociaż no, samolot leciał, jeżeli słyszeliście. Chociaż, że trochę tam umiem, nie mówię, że nie. No, nie umiem na przykład na takie rzeczy wejść. Na komputerze oczywiście jest lepiej. Tylko tu jest trudno. O. No tak nie da się wejść. Jaka? No i patrzcie, a z tym wejdę. O. Z tym jest łatwiej. Mój. Pieprzę mu głowę. Mam za mało amunicji. To się robi bum, bum, cyk, cyk i mamy amunicję. No, boję się. Patrzcie, teraz zrobię takiego deda. Patrzcie. No to jeszcze coś musimy zrobić. Właśnie ja chcę zdedać, żeby nie było, że jestem taką lamą, że skoczyłem, o Jezu. Chcę zdedać, żeby nie było. Dlatego chcę jeszcze raz na to wejść. Kurde. Patrzcie. No dobra, no ale teraz zobaczcie, gdzie on jest. O, tu jest. Czekajcie, poczekam, aż on tam. CT T-bot Daniel. Sorry. T-bot Daniel jakiś. Odcinki będą trwały 15-16 minut. No może 20, o, to jest maksymalnie, bo nie chcę, żeby mi się później wkładały po 50 minut.
Z dwa odcinki dziennie z tego i z tego. Co? Przegraliśmy? Tego buta Daniela trzeba zabić. Czekajcie, patrzcie. Łygu, łygu, łygu. Tu, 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 tu. Wygodniejsze. Bot Daniel, jak on mnie wkurza. Wygra, wygra, wygra. Tu, tu. Bot coś tam. Bot Daniel, nie, bot Henry. Jej, mam. Dobrze, AK mam 4-7. Pedał nie ty wygodniejsze. Wygry, wygry, wygry. Tu, tu, tu. Czekajcie, zobaczę, czy tam mi się uda. Jaka... Ula, ula, was, walaski. Nie, bo czasami się tak kampią, że się nie da po prostu grać. No w te boty oczywiście. Dlatego się co chwilę będę zabijał. Ten się nie kampił. No to te bot Daniel. Jezu, znowu go. Dobrze, zabili go. I tak, ja się będę z wami żegnał. Bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie i proszę was o subskrypcję i łapki w górę, chociaż w dupie mam wasze te łapki w sumie. Chociaż te subskrypcje mi pomagają bardzo, ale dziękuję wam bardzo wszystkim i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, elo, nara.